Teraz zrobimy sobie takie małe powtórzenie z matematyki, a mianowicie chciałbym Wam przedstawić kilka operatorów porównania, których będziemy używać w naszych programach. Służą one do porównywania wartości głównie w instrukcji warunkowej. I zauważ, że takie porównanie zawsze zwróci wartość typu bool, czyli albo prawdę, albo fałsz. No bo właśnie takiej wartości oczekujemy w instrukcji warunkowej. Jeżeli warunek będzie prawdziwy, wykonają się instrukcje, jeżeli będzie fałszywy, to przejdzie do kolejnego bloku. No i tutaj właśnie pierwszym operatorem jest operator równa się, czyli sprawdzamy, czy to, co po lewej stronie, równa się temu, co jest po prawej. Mamy operator nie jest równe, czyli dajemy sobie wykrzyknik i znak równości. Mamy tutaj większy niż, mniejszy, większy niż lub równy i mniejszy niż lub równy. Wierzę, że te operatory są Wam znane, więc tutaj nie będziemy za bardzo się nad nimi skupiać. To tylko takie małe przypomnienie. No i ważne jest właśnie to, że kiedy porównujemy jakieś dwa wyrażenia albo dwie liczby do siebie, to właśnie używamy podwójnego znaku równa się. Pamiętajcie, że pojedynczy znak równa się służy do przypisywania wartości, a do porównywania używamy dwóch. A jeżeli chcemy sprawdzić, czy to, co po lewej stronie, nie jest równe temu, co po prawej, to wtedy właśnie używamy znaku wykrzyknika i znak równa się. Wykrzyknik w programowaniu zazwyczaj oznacza negację, czyli właśnie jakieś zaprzeczenie, tak jak ma to miejsce właśnie tutaj. Czyli na przykład, jeżeli mielibyśmy jakieś kolokwium czy sprawdzian, to interesowałoby nas tylko to, że nie dostaliśmy dwój. Nieważne, co dostaniemy, ważne, żeby to nie była dwója. Czyli sprawdzamy, że jeżeli ocena nie równa się dwa, to wtedy wszyscy jednym głosem hura, zdaliśmy. I możecie zapytać, no dobra, to kiedy będziemy używać porównania, że coś równa się czemuś, a kiedy, że to, co po lewej, nie równa się temu, co po prawej? Bo tak naprawdę możemy przerobić sobie instrukcje warunkowe tak, żeby użyć albo tego operatora, albo innego. Po prostu zazwyczaj będziemy się kierować tym, żeby nasz kod był jak najbardziej czytelny, a po drugie, żeby był po prostu najkrótszy. I właśnie użycie różnych operatorów w określonej sytuacji pozwoli nam znacznie skrócić kod i o to właśnie chodzi.